Witam wszystkich. Chcieliście się dowiedzieć o systemie operacyjnym ósemki, tak? Co mam wam tu powiedzieć? To jest normalny system, jak każdy system. Pracuje dobrze, jest stabilny, nie ma żadnych problemów, nie zawiesza się, niczym się nie różni od siódemki. Różni się tym, że nie ma na pasy narzędzi start, tylko jest metro się nazywa. I tym wszystkim się różni. Co mam powiedzieć? Nic nie, nie muszę mówić, bo musicie sobie sami potestować. Każdy ma swoją opinię na każdy program. Ja mogę opi- opinię swoją dać, że jest stabilny. Nie narzekam, płynnie działa, zamyka się, szybko się otwiera, okie- okna, przeglądarka, wszystko co jest, wszystko dobrze. Nie każdemu może pasować system operacyjny, wiadomo, bo każdy ma inny gust. A ja mam gust taki, że pasuje mi ten system operacyjny. I nie narzekam na system operacyjny. Microsoft się postarał akurat z ósemką. A co dalej? To się dowiemy za parę lat. Za dwa trzy lata na pewno. I dla mnie to jest normalny system. Jak każdy. Wygląd ma taki sam jak siódemka. Panel sterowania też tak jak w siódemce. Gry chodzą pięknie. Filmy też chodzą, muzyka też chodzi ładnie. Nie zawiesza się, nie ma żadnych problemów i przy instalacji. Instaluje się automatycznie, automatycznie, automatycznie instaluje sterowniki. Wszystkie, które są potrzebne, tak jak w siódemce. Niczym się za dużo nie różni z systemem operacyjnym od siódemki a do ósemki. Różni się tym, co powiedziałem wcześniej, tym, że w ósemce jest metro, się nazywa pasek, a w siódemce jest na pasu narzędzi start tylko i tym się tylko różni. No i się różni tym symbolem, logo. I to wszystko. Chcecie się coś jeszcze dowiedzieć, to proszę pisać do mnie, to ja wam odpowiem na wasze pytanie w sprawie systemu operacyjnego. Pozdro, dzięki za wysłuchanie mnie, no i czekam na wasze odpowiedzi. Na razie.